Hejka, moi kochani, dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że jest to konkurs na czterdzieści subskrypcji i tak y, trzeba zrobić, czy <laughs> zrobić, narysować oto tą jamniczkę, jamniczkę Monopoly. I tak, jest utrudnienie, trzeba dorysować tą krew. Nie musi być taka sama jak ta, czyli tutaj ma ten, tutaj ten, dziurki, tylko musi być w tych samych miejscach. Y, I tak, zwracam uwagę na Zwracam uwagę na wykonanie, kolory i szczegóły, czyli jak, takie jak rzęsy, nosek i krew. Zwracam też uwagę na to, że tu jest czarne, tu jest czarne i ten. I tak, jest pierwsze, od jeden do trz-, do trzeci, od pierwszego do trzeciego miejsca i jedno wyróżnienie. Za wyróżnienie jest trzy lajki pod trzema filmami, cztery subskrypcje z multikont i dziesięć komentarzy pod dziesięcioma filmami. Albo jak ktoś ma mniej, to napiszę parę pod jednym, żeby było to dziesięć. Za trzecie miejsce jest pozdrowienie przez cztery filmy. Jest przez dwa filmy promuję. Są dziesięć lajków pod dziesięcioma filmami, dwadzieścia komentarzy pod dwudziestoma filmami, siedem subskrypcji z multikont i no, klasyk dziesięć łapek pod dziesięcioma filmami. Za drugie miejsce jest pozdrowienie przez dziesięć kolejnych filmów. Yy, oczywiście osiem subskrypcji z multikont. Jest też przez dziesięć filmów będę promowała kanał. Dwadzie-, nie, trzydzieści komentarzy pod trzydziestoma filmami. A jeżeli ktoś ma mniej, to napiszę to tak jak w wyróżnieniu. A po pierwsze, na pierwsze miejsce jest M W dla tej osoby zrobione specjalnie dla niej przeze mnie. Więc mam nadzieję, że ta nagroda, te nagrody są wystarczające. I tak, y, termin oddajemy do piętnastego kwietnia. Czy <laughs> piętnastego kwietnia. <laughs> Co ja gadam? Termin jest do dziewiętnastego kwietnia, więc radzę się pospieszyć. To nie jest dość trudne narysować figurkę, więc jeszcze raz Wam ją mogę pokazać. Ale chyba każdy wie, jak wygląda <laughs> Monopoly.
Yy, I tak, robimy albo tak, tutaj też jest krew, albo z przodu. No więc pozdrawiam i zapraszam też na kanał Akari Hudson L P S. Pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów. Dziękuję za czterdzieści subskrypcji. Więc pa pa!